Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale chciałbym poruszyć temat cierpienia, jakie doświadczył i ciągle doświadcza Deadpool. Mimo że bohater ten wydaje się zupełnie nie przejmować swoją sytuacją, obracając praktycznie wszystko w jeden wielki żart, to tak naprawdę wewnętrznie cała sytuacja, jaka go spotkała, zdruzgotała go jako człowieka, powodując postępującą chorobę psychiczną. W jednej z historii, gdy zdecydował się odpowiedzieć na pytanie, czego najbardziej żałuje, zaczął opowiadać o swoim życiu, porównując go do jednego wielkiego bałaganu, który został zapoczątkowany przez jedną błędną decyzję wzięcia udziału w programie mutacji Ajax, który na zawsze zmienił jego los. Jego życie od początku dawało mu w kość, gdyż nawet nie pamiętał czasów swojego dzieciństwa. W jego umyśle pojawiały się wspomnienia rozbitego domu i przemocy, jednak były one zmienne i sam już nie wiedział, co jest prawdą, a co fikcją. Ostatecznie okazało się, że jego rodzice żyją i mieszkają w Kanadzie, jednak Wade ich w ogóle nie pamięta. Jego dorosłe życie było przeplatane pasmem częstych podróży licznych kobiet, wśród których nie mógł odnaleźć tej jedynej. Kiedy w końcu dotarł do Stanów Zjednoczonych, poznał i zakochał się w prostytutce Vanessie, z którą mógł dzielić marzenia o lepszym życiu. Niestety wkrótce po tym dowiedział się o 34 nieoperacyjnych guzach nowotworowych, które całkowicie przekreśliły jego marzenia. Załamany zerwał z Vanessą, nie chcąc ją zmuszać do pozostania z nieuleczalnie chorym mężczyzną, zrezygnował nawet z chemioterapii, nie chcąc walczyć z chorobą. Wiedząc, że nie zostało mu dużo czasu, postanowił powrócić do Kanady, gdzie zaoferowano mu dołączenie do Departamentu K, specjalnego oddziału rządu kanadyjskiego zajmującego się rozwojem broni. Wilson stał się tam obiektem testów związanych z ulepszeniem nadludzi programu Weapon X. Dzięki czynnikowi leczącemu, który został w nim aktywowany przez ogromne cierpienie, jego choroba została tymczasowo powstrzymana. Jednak eksperymenty, jakim został poddawany, sprawiły mu tak ogromny ból fizyczny, że zmianie uległa również jego psychika. Po testach czuł nienawiść do opiekunów projektu, po czym niebawem zaczął polować na wszystkie osoby biorące udział w programie X, aby zemścić się za to, co mu zrobili. Po zrealizowaniu swojego planu, wracając do domu, chciał powrócić do Vanessy, jednak bał się jej odrzucenia ze względu na blizny, które oszpeciły całe jego ciało. W momencie, gdy zebrał w sobie odwagę, okazało się, że jego ukochana została porwana przez dowódcę projektu Weapon X, Ajaxa. Wade nie załamał się jednak i chciał ją uratować, co mu się udało. W momencie, gdy ponownie wspólnie mieszkali, jeden ze złoczyńców, których nie zamknął, wtargnął do ich mieszkania, po czym jego celem padła jedyna miłość Deadpoola, Vanessa, która była w ciąży. Wtedy to życie Wade'a ponownie zadało mu psychiczny ból, z którym nie mógł sobie poradzić. Ostatecznie za pomocą wehikułu czasu cofnął się w przeszłość i uratował swoją partnerkę, a także przy okazji trochę namieszał w kilku innych wydarzeniach. Podsumowując, życie Deadpoola było ciągiem nieustannego cierpienia, z momentami, podczas których wydawało się, że już wszystko będzie w porządku. Na ten moment, używając wehikułu czasu, udało mu się przywrócić spokój, jednak możemy się domyślać, jak potoczą się jego dalsze losy.
Dajcie mi znać w komentarzu, czy według Was może go spotkać jeszcze coś gorszego i czy chcielibyście się znaleźć w jego skórze. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!